Cecylka Bandyra na prowadzeniu z opaską białą. Włodzimierz Stec z opaską czerwoną będzie prowadził drugą rundę, a jadą wszyscy pod Irka Kubina, który jedzie na trzecim miejscu bez opaski. Przepisy nic nie mówią o popychaniu i pomaganiu sobie w ten sposób, więc chyba można popychać zawodnika jadącego przed meta. Drużyna męska z M K S Korony Wilanów w tej chwili na prowadzeniu, na drugiej rundzie jest Leszek Rosiak. A to już finisz Tomka Czechowskiego. Tomek Czechowski prowadzi w tym biegu dla... Słyszymy. Rozumiem, że została nam jedna drużyna.